Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Słuchaj, Genek. Szlok mnie trafi i jeno na miejscu, chłopie. Józek szarpnął zacieru, chłopie, i włączył, włączył mieszalnik. Nie z tą paszą. Chłopie, pasza dla świń poszła do kurników, chłopie. Szlok trafił, chłopie, tysiąc kurek. Nażarły się, chłopie, paszy jeno dla świń. Chłopie, a tam, tam są sterydy. Chłopie, kto koszta poniesie. Szlok mnie trofi na miejscu pieruński. Ciągle koszta, koszta, koszta. Ta gospodarka, chłopie, to niedługo w piździe spójdzie, chłopie, z torbami. Ja już mam tego wszystkiego dosyć. Ręce upadają, chłopie, ręce upadają. Słuchaj, zbieraj się. Chodź do mnie na siadanie, pokrzepimy się, chłopie. Maciorę mam utuczoną. Babka zaraz świeżynkę nasmaży.